Jakub Lorber, 3 dni w świątyni Jerozolimskiej. Słowo wstępne. Duchu Święty, Boże, zjednoczony z bóstwem, działający we wszechświecie, uświęć proszę łaską swoją tych wszystkich, którzy czytać będą to dzieło tak, by wyciągnęli z niego jak największe korzyści duchowe. Przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Słowa Świętej Ewangelii według świętego Łukasza. Wersy 46. Dopiero po 3 dniach odnaleźli go w świątyni, gdzie siedział między nauczycielami, przysłuchując się im i zadawał pytania. 47. Wszyscy zaś, którzy go słuchali, byli zdumieni bystrością jego umysłu i odpowiedziami. 48. Na ten widok zdziwili się bardzo, a jego matka rzekła do niego: Synu, czemuś nam to uczynił? Oto ojciec twój i ja z bólem serca szukaliśmy ciebie. 49. Lecz on im odpowiedział: Czemuście mnie szukali? Czyż nie wiedzieliście, że powinienem być w tym, co należy do mego ojca? 50. Oni jednak nie zrozumieli tego, co im powiedział. Biblia z Berleburga. Każdy, kto słucha Jezusa Chrystusa, mówiącego za pośrednictwem duszy apostolskiej, dziwi się jej mądrości i odpowiedziom. Taka bowiem dusza potrafi zawstydzić wszystkich znawców Pisma. Słowa jej są poza tym przesiąknięte mądrością rozpalającą miłość, mądrością, której nie potrafi się oprzeć żaden oponent, ani im zaprzeczyć. Odbierane drogą wewnętrznego słowa i zapisane przez Jakuba Lorbera. Słowo wstępne. Od najdawniejszych czasów żyli na ziemi ludzie czyści, Bogu oddani, którzy w sercu swoim słyszeli głos Boga.
W Starym Testamencie znamy słowa, którymi prorok zaczynał swoje objawienie. I stało się słowo Pańskie do mnie. Również Nowy Testament zawiera dużo wiadomości, które zawdzięczamy wewnętrznemu objawieniu. Po apostołach zjawiali się ojcowie Kościoła, tacy jak święty Hieronim, święty Augustyn, a później mistycy średniowiecza, którzy wysoko cenili wewnętrzne objawienie. Również Jakub Böhme, około 1600 rok, Emanuel Swedenborg, około 1700 rok, pisali na podstawie widzeń i intuicji. Chociaż nie można ani Böhmego, ani Swedenborga zaliczyć do proroków w sensie Starego Testamentu, ponieważ nie posiadali oni daru wewnętrznego słowa. Prawdziwymi odbiorcami wewnętrznego słowa byli natomiast kupiec Rulman Merswin ze Strasburga, który napisał około 1350 roku książkę Dziewięć skał, i dalej superintendent J.W. Petersen, zamieszkały w Niemczech Północnych około 1700 roku, który napisał książkę Tysiąc objawień ducha, oraz Jan Tenhart z Norymbergi, który w roku 1712 wydał drukiem Podręcznik wewnętrznego Słowa Bożego. Znacznie ważniejsze od pism, które zawdzięczamy trzem Bożym mężom, wymienionym wyżej w ostatniej pozycji, są głębokie, potęgą Boskiego Słowa zadziwiające objawienia, które ludzie naszych czasów zawdzięczają austriackiemu wizjonerowi i prorokowi o nazwisku Jakub Lorber. Posługując się tym skromnym, prawym człowiekiem o czystej duszy, Bóg przekazał ludzkości w latach 1840 do 1864 roku zakrojone na szeroką skalę nowe objawienie uzupełniające, potwierdzające i objaśniające Pismo Święte. Wielkie objawienie swej boskiej woli, swego planu stworzenia, które obejmuje całą wieczność, swoje zamiary względem człowieka i wprowadzające nas w tajniki swojej wszechpotężnej nauki miłości.
Jakub Lorber urodził się 22 lipca 1800 roku w gminie Kanisza, powiat Marburg w Syrii. Jego ojciec był kapelmistrzem pewnego zespołu muzyków i w tym charakterze wyjeżdżał co pewien czas w głąb kraju w celach zarobkowych. Ponadto posiadał i uprawiał dwie winnice. Matka Jakuba była kobietą bardzo inteligentną, a swego pierworodnego darzyła szczególną miłością. Jakub miał już 9 lat, kiedy zapisano go do szkoły probostwa w Jaring, gdzie nauczyciel tamtejszej szkoły wiejskiej udzielał mu lekcji muzyki ze szczególnym uwzględnieniem gry na skrzypcach, fortepianie i organach. W roku 1817 pobierał Jakub naukę w zawodzie nauczycielskim w Marburgu nad Drawą, a w roku 1818, idąc za radą pewnego duchownego, który odkrył jego uzdolnienia, rozpoczął Lorber swoje studia gimnazjalne w Marburgu. Po ukończeniu 5 klas z wynikiem dobrym przeniósł się w roku 1824 do Grazu, Austria, aby kontynuować studia. Trudno mu jednak było utrzymać się finansowo w tym wielkim, obcym mu mieście. Dlatego też zrezygnował z kariery naukowej, przyjmując posadę nauczyciela domowego, którą piastował przez 5 lat. W roku 1829 Lorber raz jeszcze próbował zapewnić sobie spokojny byt jako nauczyciel. W tym celu zapisał się na wyższy kurs dla wykładowców przy głównych szkołach, liceach. Kurs ten ukończył z wynikiem dobrym. Kiedy jednak pierwsza jego próba zdobycia posady w roku 1830 nie powiodła się, rozgoryczony porzucił fach nauczycielski na zawsze. Uwagę swoją skierował teraz wyłącznie na muzykę i już po krótkim czasie zarabiał przynajmniej na skromne utrzymanie jako nauczyciel muzyki. Szczególne uzdolnienia miał do gry na skrzypcach, tak że publiczność zachwycała się jego popisami niewiele ustępującymi grze Paganiniego, cieszącego się wówczas ogólnym uznaniem.
Mimo że Lorber traktował swoją pracę jako artysta bardzo poważnie, zainteresowania jego były skierowane również ku innym dziedzinom życia. Pociągały go w pierwszym rzędzie tajemnice stworzenia. Chociaż nie posiadał szerszych wiadomości z dziedziny matematyki, żywo interesowała go astronomia. Zadawalał się więc obserwacjami nieba przez lunetę. Znamiennym rysem jego charakteru była pewna introspekcja, zdolność skupiania się w sobie. Najczęściej rozczytywał się w książkach traktujących o sprawach transcendentalnych, nadzmysłowych, a więc w książkach Swedenborga, Young Stillinga, Jakuba Böhme i Justyna Kernera. Lekturą tą jednak nie posługiwał się dla celów naukowych, gdyż jego dążenia nie szły w tym kierunku. Z biegiem czasu miewał znamienne sny, a niektóre z nich nawet zanotował. Doszedłszy do lat 40, nie wyrobił sobie jednak stałej pozycji życiowej. Nagle zaistniała jednak możliwość ustatkowania się. Zaproponowano mu bowiem stanowisko drugiego kapelmistrza teatru w Trieście. Lorber przyjął tę propozycję i przygotował się do opuszczenia Grazu. Życie jednak przesunęło go nieoczekiwanie na inny tor. Dnia 15 marca 1840 roku o godzinie 6 rano, tak później opowiadał, kiedy po porannej modlitwie chciał opuścić łóżko, usłyszał w swoim wnętrzu, w okolicy serca, głos mówiący: wstań, weź swój rylec i pisz. Idąc za głosem tego tajemniczego polecenia, pospiesznie ubrał się i chwycił za pióro. Od tej godziny, rezygnując z posady zaproponowanej mu w Trieście, służył on w pokorze temu wewnętrznemu głosowi, który później nazwał żywym słowem. Przez przeszło 24 lata, aż do swojej śmierci, służył wiernie, z ofiarnym poddaniem się jako niestrudzony prywatny sekretarz Pana. Jego najbliżsi przyjaciele, którym zwierzył się z tego nadzwyczajnego zajęcia, byli w najwyższym stopniu zaskoczeni takim obrotem rzeczy i zaniepokojeni. W pierwszej chwili obawiali się, że ten zacny człowiek zapadł na chorobę umysłową.
Kiedy jednak przekonali się, że to, co Lorber pisał, było logiczne i mądre, dali mu spokój. Wielu z jego przyjaciół wtajemniczonych w te sprawy odwiedzało go, będąc świadkami, jak Lorber zapisywał to wszystko, co słyszał w swym wnętrzu. Lorber zachowywał się spokojnie przy swoim stoliku, nie mając pod ręką żadnych ksiąg czy też innych pomocy, z których korzystają pisarze. Mechanicznie wodził piórem po papierze, skupiony i bez pośpiechu, ale też bez przerwy w celu zastanawiania się względnie poprawienia tego, co raz napisał. Obserwator miał wrażenie, że Lorber mało interesuje się tym, co pisze. Dopiero gdy odłożył pióro i przeczytał dla siebie lub swoim zaufanym napisany tekst, nieraz głośno chwalił miłość Boga, a z oczu jego lały się łzy głębokiego wzruszenia. Posłuchajmy, co odpowiedział dnia 16 maja 1858 roku przyjacielowi, który zapytał go w sprawie wewnętrznego słowa. Odnośnie wewnętrznego słowa, to znaczy, w jaki sposób można je usłyszeć. Lorber niewiele mógł powiedzieć. Zakomunikował mu jedynie, że Najświętsze Słowo Pana słyszy zawsze w okolicy serca, jako myśl, która wyrażona jest nadzwyczaj jasno, jak gdyby były to słowa wypowiedziane dobitnie i wyraźnie. Żaden człowiek, jeżeli nawet stał tuż przy nim, nie usłyszy jakiegokolwiek głosu. Zdaniem Lorbera ten głos łaski brzmi jaśniej niż jakikolwiek inny, naturalny ton, choćby był on najgłośniejszy. Z jeszcze większą łatwością dyktował on komuś to, co usłyszał w sobie. W takich przypadkach siadał obok piszącego i patrząc spokojnie przed siebie, dyktował mu równym głosem, nigdy nie zastanawiając się, nigdy nie poprawiając się lub nigdy nie dobierając innych słów czy zwrotów. Kiedy przypadkowo trzeba było przerwać pisanie na krótki albo na dłuższy czas, Lorber bez trudności podejmował prawidłowo, jakby mechanicznie, tekst od ostatniego słowa, nie czytając tego, co było już napisane.
Na ogół rozpoczynał on swoją codzienną pracę od samego rana, jeszcze przed śniadaniem, które nieraz, pochłonięty pisaniem, pozostawiał nietknięte. Dopiero po napisaniu tekstu przeznaczonego na dany dzień zajął się swoją marnie płatną pracą nauczyciela muzyki. Tylko dwa razy przerwał swoją cichą, metodyczną działalność. W latach 1845 i 1846 przebywał u swoich braci zamieszkałych wówczas w Górnej Karyntii, a w roku 1857 jako skrzypek odbył turniej przez kilka ziem koronnych Austrii. Zawsze jednak wracał do Grazu, do swoich zajęć. Lorber zdawał sobie sprawę z tego, że te rozpraszające go uboczne zajęcia zbytnio go wyczerpują i stanowią szkodę dla zadania, które uważał za swoje właściwe powołanie. W końcu zrezygnował całkowicie z tych dodatkowych występów, zadawalając się dochodami z lekcji muzyki i strojenia fortepianów. Drobne te honoraria jednak nie wystarczały mimo jego skromnych wymagań, gdyż nie czuł się już na siłach odbywać dalekie drogi do swoich uczniów. Podtrzymywały go dobrowolne datki jego przyjaciół. Trzeba bowiem wiedzieć, że Lorber nigdy nie pobierał choćby najskromniejszego honorarium za liczne swoje pisma, które drukowano już za jego życia, bez podawania nazwiska autora, przy czym przyjaciele jego umożliwiali wydawanie jego dzieł, składając na ten cel dość wysokie sumy. Zimą 1863-1864 roku Lorber zaczął chorować i po krótkotrwałej poprawie jego stanu zdrowia latem 23 sierpnia 1864 roku ten niezwykle osobliwy człowiek zakończył swoje ziemskie życie, budząc w sercach swoich przyjaciół szczery i głęboki żal. Spośród licznych i obszernych dzieł Lorbera czołowe miejsce zajmują następujące publikacje. Dziesięciotomowe dzieło Jan Wielka Ewangelia, Gospodarstwo Boże, Duchowe Słońce, Z piekła do nieba, Biskup Marcin i Młodość Jezusa. Uzupełnieniem wyżej wymienionego dzieła jest, w pewnym sensie, niniejsza książka pod tytułem Trzy dni w świątyni Jerozolimskiej. Jest to dosyć obszerna relacja ze znamiennego egzaminu, któremu zmuszeni byli poddać się świątynni znawcy pisma, mając przed sobą jako egzaminatora 12-letniego chłopca, Jezusa, o którym mówi Łukasz. Rozdział 2. A zdumiewali się wszyscy, którzy go słuchali, nad jego rozumem i odpowiedziami. O ile nasz kanał przedstawia dla Ciebie wartość, to pamiętaj proszę o subskrypcji, łapce w górę, dzwoneczku, komentarzu, którym wystarczy uśmiech. To dla Ciebie niewiele, a pomoże nam w zwiększeniu zasięgów. Jeśli zechcesz bardziej się dołożyć do rozwoju kanału, to wystarczy polecać go znajomym. W ten sposób staniesz się współtwórcą.